No.
Kamil, chciałem Cię spytać zgodnie z tytułem naszego cyklu, czym lubisz grać? Chodzi mi o buty oczywiście, tak?
Jeżeli chodzi o buty, to tylko firma Adidas.
Aha.
Pierwsze moje buty to były Cornery dwa tysiące, Japan dwa tysiące, nie wiem, który, dziewięć czy osiem.
A takie w ogóle pierwsze mówisz?
Tak, tak. A później już od jako junior zaczynałem od Adidasów.
Takie gdzieś na, po, na podwórku. Aha. Czy, czy, czemu, czemu Adidas zawsze, nie, nie Nike?
No.
Czy, na, no, tak pytam, czemu nie Nike, bo to takie dwie wiodące marki, albo nie wiem, no czemu, czemu Adidas akurat?
Zawsze myślałem, że Nike to jest taka sztuczne są to są buty, nie?
Aha, ty wolisz co?
Adidas to tak skórkę, tak, wolę skórkę, w skórce grać.
S- s- skóra, tak?
Takie moje pierwsze buty to były Copa Mundial i, i tak do dzisiaj gram w tych.
Mhm. W Copa Mundialach ci się zdarza też grywać, tak?
Tak, tak.
Czy...
Tak.
Widziałem też w F pięćdziesiąt, tak? Czasami.
Tak, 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 nie te niebieskie F pięćdziesiąt.
Czyli albo F pięćdziesiąt, albo Copa Mundiala, tak?
No, różnie tak.
Klasyka generalnie.
To zależy od boiska, nie?
Aha. No dobra, powiedz, co sobie przede wszystkim cenisz w butach, jak dobierasz sobie obuwie?
Docenię. No, wygodę, komfort.
Aha.
To jest najważniejsze, żeby ten były dopasowane.
Żeby stopa nie bolała, tak?
Tak, do stopy, tak. No i pod względem boiska też, nie?
Okej.
Jaka jest trawa, czy ten.
No to, to mówisz już tam o miksach czy, czy lankach, tak?
Tak, tak, tak.
Ale co, częściej miksy czy częściej lanki?
Szczerze to wolę lanki.
Wolisz lanki.
Lanki, lanki.
Jak to ofensywni zawodnicy generalnie, tak?
Tak, dokładnie. Chyba że już trzeba, to już muszę miks założyć.
No dobra. No tak, bo czasem nie, nie ma, nie ma opcji.
Dokładnie. No.
A powiedz co do, co do tej skóry, no skóra wiadomo, musi się jakoś tam do, do stopy dopasować. E, ty, ty masz jakieś sposoby na to, żeby but się dopasowywał?
No tak, no pierwsze to trzeba ten, wiem, na treningu i no jak to, rozkopać tego buta i wody namo namoczyć i prawidło, nie?
A, czyli moczysz w wodzie i potem prawidło, tak?
Tak, tak, moczę w wodzie i tak.
No dobra, a powiedz, jeżeli chodzi o pielęgnację buta, bo skóra no szybciej się niszczy jednak niż syntetyk. Dba, dba, jesteś z tych gości, którzy dbają o buty, czy z tych, którzy rzucają do szafy i, i potem, wiesz...
No tak, to, nie, tych dbają, zawsze po treningu są umyte, na drugi dzień wypastowane i...
Aha. To, to ja zweryfikuję u kolegów potem, wiesz.
A nie, koledzy mogą stwierdzić, nie?
<laughs> Nie, no dobra.
<laughs>
Okej. Ale powiedz, te, te, zdarzało ci się grać w ogóle w syntetykach, bo mówisz skóra, skóra, tylko skóra, czy...
Szczerze to jeszcze nigdy.
Raczej nie, raczej nie, tak?
Nie, nie. Przymierzałem, ale coś mnie tak nie ciągnęło, no.
Coś nie ciągnęło cię w tym kierunku? No dobra, to obawiasz się, że paznokcie będą schodzić, jak obrońca wejdzie?
Teraz, nie, to teraz już nie. <laughs> Już mi zeszły. <laughs> Nie, teraz już nie ma tego problemu.
<laughs>
Do zimy, no.
Dobra, Kamil, e, kojarzę, że próbowałeś trochę piłki za naszą południową granicą. W Czechach byłeś między innymi, tak?
Tak, tak.
E, zwróciłeś uwagę, w czym tam e, zawodnicy grają, w czym trenują, w czym grają, jakie mają preferencje co do obuwia?
No, Nike, Adidas. Widziałem też dużo Mizuno.
Aha. Więcej niż u nas tego Mizuno? Jak oceniasz?
Nie, to chyba nie. Tak bardziej dużo było w tego w Koronie, w Mizuno.
Czy... Aha. Czyli generalnie podobnie jak u nas można powiedzieć, tak?
Tak, tak, tak.
Tutaj.
Ale tu też chłopaki mają dużo w Stróżach. I chwalą sobie ten buty.
A generalnie pie- pierwszoligowcy przykładają wagę do obuwia, czy raczej, raczej najpierw patrzą na cenę, a potem na to, czy but się podoba?
A to ja nie wiem.
<laughs> Mówisz za siebie generalnie, tak?
To, tak, to tylko ja, ja wolę lepiej dodać pieniędzy, a lepsze mieć buty.
No tak, narzędzie pracy w końcu, tak?
Tak, dokładnie.
Dobra, dzięki serdeczne, Kamil.
No i dzięki.